Autor obrazu Ecce Homo. Oto człowiek. Święty Albercie, długo musiałeś wpatrywać się w oblicze cierpiącego Chrystusa Króla. Zdeformowałeś lewe ramię Chrystusa, czerwona chlamida opada tak, że na ubiczowanej piersi rysuje się olbrzymie serce. Cały Chrystus zamienia się w serce. Dla polskiego domu namalowałeś tego Chrystusa, Chrystusa naszego brata. Zranione skronie, ubiczowane ciało nie potrafią przesłonić wymowy serca. W obrazie tym zostawiłeś testament, swoje wyznanie, że polski dom należy budować bez zakłamania wewnętrznego. Na polski dom składa się człowiek ubiczowany i cierpiący oraz człowiek z sercem. Tak było zawsze i tak ma być teraz. Nie unikajmy tej prawdy. Gdy rany serca i twarzy przysłaniają nam tytuły, wysokie stanowiska i wytworne ubrania. Na prawdziwe człowieczeństwo składa się cierpienie i serce. Ecce homo. Oto człowiek. Z takim obrazem Chrystusa w sercu brat Albert zbudował dom dla nędzy fizycznej i moralnej Krakowa. Kraków na Kazimierzu dał im ogrzewalnię na schronisko. To było schronienie. To był nędzny dach nad głową. To był kąt do przespania. Władzy to wystarczyło. Ty, bracie Albercie, poszedłeś do nich, by stworzyć im dom. Miałeś go w sercu. Spotkałeś wyrzutków społeczeństwa, którzy nie rozumieli, co to jest dom. Może go nigdy nie mieli. Ulica była ich mieszkaniem, głód towarzyszem, grzech zapomnieniem o teraźniejszości i całą wiarą brak nadziei na lepsze jutro. Dałeś im chleb. Dla nich stałeś się żebrakiem chleba. Głodny nie potrafi się modlić, a potem nakarmionego uczyłeś o Bogu i o Chrystusie cierpiącym.